Bóg się rodzi, most truchleje. Trwamy w radości Bożego Narodzenia. W drugą niedzielę po Narodzeniu Pańskim obchodzimy święto Chrztu Pańskiego. Kościół stawia nam dzisiaj przed oczy Jezusa jako Syna Bożego, który podchodzi do Jana Chrzciciela, prosząc o chrzest. Zastanówmy się wspólnie wraz z Zespołem Życia. Co daje nam chrzest?
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł do Galilei nad Jordan, do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: To ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: Ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. A oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego nad niego. A oto głos z nieba mówił: Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie.
Ale tak właściwie to czemu Jezus chciał przyjąć chrzest? Po co on to zrobił?
No właśnie. Miał grzechy, które mógł zmazać święty Jan Chrzciciel?
Chyba nie.
A tak w ogóle, jak myślicie, czy święty Jan Chrzciciel odpuszczał grzechy tym ludziom, którzy przychodzili do niego po chrzest?
Ja myślę, że on nie odpuszczał grzechów, ponieważ Jezus przyszedł na świat po to, aby właśnie nasze grzechy zostały odpuszczone, ale najpierw musiał umrzeć na krzyżu, a jeszcze nie umarł na krzyżu, więc Jan nie odpuszczał grzechów ludziom.
Czyli niebo było jeszcze zamknięte, bo Syn Boży nas nie odkupił. No to po co w takim razie? W jakim celu ludzie przychodzili do Jana dać się ochrzcić w Jordanie, prosić o chrzest?
To był taki chrzest wiary? Jakby...
Co by to oznaczało, taki chrzest z wyznaniem wiary, wyznaniem swoich grzechów?
Chcieli rozpocząć nowe życie w wierze?
Gotowość do pokuty, tak? Gotowość do, gotowość do nawrócenia się, czyli rozpocząć nowe życie, odnowić swoją relację z Bogiem. Hmm? Jezus też potrzebował tego odnowienia?
No, on był Bogiem, więc raczej nie potrzebował odnawiać relacji z Bogiem.
Był Bogiem, ale chciał pokazać nam, ludziom, jak mamy postępować.
Hmm?
Chciał tam nam dać przykład.
Czyli wchodząc do Jordanu, moglibyśmy sobie wyobrazić ten Jordan, który no, nie jest najczystszą rzeką taką naturalnie. Jest dosyć mętny w tym odcinku, gdzie przy pustyni judzkiej, gdzie Pan Jezus prawdopodobnie przyjmował chrzest od Jana, gdzie działał Jan Chrzciciel. W tej mętnej, niewielkiej rzece te grzechy ludzi tam, tak sobie wyobrażamy, mogły pływać. I co zrobił w takim razie Jezus, wchodząc do tej rzeki?
No, zanurzył się w tych wszystkich grzechach.
Zanurzył się, zanurzył się w tej ludzkiej kondycji, czyli był solidarny z tymi ludźmi. I on, wchodząc do tej rzeki, uświęcił jej wody. Piękny gest. A co się dzieje później, po chrzcie?
No, zstępuje gołębica, znaczy Duch Święty bardziej, pod postacią gołębicy. I później słychać głos z nieba, jak właśnie sam Bóg mówi, że to jest mój Syn umiłowany.
I on mówi, że to jest jego syn umiłowany po chrzcie, żeby jakby podkreślić to, że on jest jego synem, bo my po chrzcie stajemy się dziećmi Bożymi.
No właśnie, co się dzieje naszy, na, w trakcie naszego chrztu? Stajemy się dziećmi Bożymi. To bardzo ważne, że nad każdą i każdym z nas w momencie chrztu otwiera się niebo, Duch Święty daje nam swoje dary i Ojciec mówi, to jest moja córka umiłowana, to jest mój syn umiłowany, mam w tobie upodobanie, podobasz mi się, jesteś moim dzieckiem. Mocny power na całe życie chyba, nie?
No.
Zdecydowanie.
Co jeszcze nam daje chrzest?
No, przede wszystkim wtedy stajemy się częścią wspólnoty Kościoła.
Hmm.
Zmazuje z nas grzech pierworodny.
A czy mamy te dary Ducha Świętego już w chrzcie dane nam?
No tak, ale tak jakby jeszcze nie przygotowane do końca, że musimy jeszcze jakby je w sobie rozwinąć.
Czyli...
Że chrzest jest jak nasionko, które należy, którym należy się opiekować, podlewać, żeby wydało dobre owoce i trzeba piele, pielęgnio, pielęgnować
Czyli
A w jaki sposób pielęgnujemy te nasiona wiary, które otrzymujemy?
przez praktykowanie wiary, chodzenie do kościoła, korzystanie z sakramentów.
Drodzy internauci, przypominamy sobie datę swojego chrztu. Datę, kiedy staliśmy się nie tylko dziećmi naszych rodziców, ale dziećmi samego Boga. Stąd płynie nasza radość, nasza nadzieja i nasza wiara, która nieustannie domaga się od nas pielęgnowania i rozwijania. To ogromna radość, że Chrystus zanurzył się w Jordanie po to, żebyśmy my mogli zostać w Niego włączeni. Przypomnijmy sobie tej niedzieli naszą datę chrztu, żebyśmy mogli świętować rocznicę stania się dzieckiem samego Boga i cieszyć się, że Pan Bóg tak wielkimi rzeczami się z nami podzielił. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.